Zatrzymaj na głośność powiadomienie zero procent.
Na pewno, na pewno jest widno, Tomku? Tomek. Dobry wieczór, kochani. Na pewno jest widno? Tomuś jest widno?
Idź.
Mówi, jest czy nie?
Idź na.
Jest? Hejo, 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 witajcie serdecznie. Żeby nie było, że tylko klapię dziobem albo coś tam sobie robię, to dzisiaj mam wyzwanie, schodzę z ósmego piętra na dół. Yeah! Tylko musicie za mną dążyć, bo wiecie, ja jestem ten szalony niewidomy, co zbiega ze schodów. Siódme piętro zaliczyłem. Yeah! I już mamy szóste. <laughs> Patrzcie. Wiecie, kiedyś ktoś... O, piąte! Nie wierzę. Kiedyś ktoś powiedział, a ty byś był w stanie do mnie dojść? Ja nie jestem w stanie dojść do kogoś? No proszę was. Ach, dobra, teraz mamy czwarte. Patrzcie na schody. Jak ja to szybko robię. <laughs> I już mamy number three. Dobra, teraz uwaga. Półparter. Kurczę, wiecie, że nie wiem, jak jest po angielsku półparter. O, number two. <laughs> Yeah. I moja najbardziej the best number one. I teraz tak, to co jest number one w England. O, o kuźwa. Poradziłem sobie. No ile mi to zaszło? Ile mi to zaszło? No właśnie. To pozdrawiam was. Pa!
Ekran startowy, przycisk.
Ach, jak to jestem kozak.